Park wraca do miasta, to wielka przyjemność, wielka radość. Myślę, że w, szczególnie w tym miejscu Krakowa, gdzie brak takiej zieleni będzie bardzo dobrą reakcją na te potrzeby mieszkańców. Z tego powodu bardzo się cieszę, że otwieramy. Park z racji tego, że nie był zadbany przez ten okres, kiedy był zamknięty, będzie wymagał działań pielęgnacyjnych, ale przemyślanych działań pielęgnacyjnych. Tutaj nie chcielibyśmy, żeby była jakakolwiek gigantomania. Już są pierwsze ławki, pierwsze kosze. Na pewno będzie trzeba oświetlić, postawić lampy nowe, bo one są jeszcze z czasów słusznie minionych, ale na pewno to jest coś, co będziemy robić stopniowo. Mam nadzieję również, że będzie uruchomione połączenie z, z dziesiątym Liceum Ogólnokształcącym. Zawsze taka furtka była. Warto zwrócić uwagę, że obok jest jeszcze bardzo mocno zrujnowany budynek dawnego Pałacu Tarnowskich, który mam nadzieję, że być może uda nam się także dla miasta uzyskać. Będziemy prowadzili na ten temat rozmowy. Są, myślę, że dobre pomysły na ten dwór, który jest mocno zaniedbany, a kiedyś bardzo tętnił życiem. Mam tyle lat, że pamiętam, jak tutaj świetnie funkcjonowało Radio Kraków. Miało wielki urok. Zresztą warto też powiedzieć coś o, o patronie tego parku. Jalu Kurek to taki krakowski literat, jeden z nielicznych polskich futurystów, dziennikarz. Wszedł do historii literatury taką powieścią Grypa szaleje w naprawie. Jego mama pochodziła z naprawy i on opowiadał o trudnych dziejach podhalańskiej wsi z okresu Wielkiego Kryzysu. Dobrze, że ta postać powrotem wraca w obieg naszego miasta, bo trochę była zapomniana.
Za chłopaka chodziliśmy tu, graliśmy w piłkę, spotykaliśmy się, w dwa ognie się grało, w chowanego. Takie miłe były wspomnienia. A poza tym chodziło się tu jeszcze na koncerty Radia Kraków do pałacu. Tylko szkoda, że tak dużo zapłaciło miasto.